Było.
Wychodzę.
Niespodzianka dla Skolima.
Jeszcze raz.
Dostaniesz niespodziankę za chwilę.
Właśnie, mam dla ciebie pewien prezent a propos butów. No, marudziłeś, że ci je ukradłem, to dzisiaj ci jednego oddaję i do, dosyć takiego solidnego. Tutaj wchodzi hostessa, która ci niesie ten tort.
Ja pierdolę.
Ale dupa, ja pierdolę.
A kurwa.
Wyglądasz niesamowicie. <laughs> Wyglądasz idealnie.
Jakby ktoś nie poznał, Jaś Kapela, proszę państwa.
John.
Jaś Kapela, nasz kolega. Będziesz się rozbierał, czy nie? Ja pierdolę.
Piotrek, może nakręcicie coś razem?
Dobra, nie. No, muszę przyznać, że...
Stwierdziłem, że jak przyjaciel ci da tort, to będzie jakoś tak lepiej, nie? Już się znacie, nawet leżeliście na sobie, więc...
Piotrek, może nakręcicie coś razem?
Yy,
Nawet leżeliście na sobie, także myślę...
Nakręcicie coś może razem?
tak, yy, no przyznam się szczerze, że trzeba tutaj yy, przyznać, że kolega się wykosztował, bo myślę, że taki, taki tort mógł yy, co nieco kosztować, jeśli...
Nie, nie, nie. Tylko błagam, nie rzucajcie nim, trochę kosztował i jest naprawdę smaczny.
Nie.
Cukiernia Candy Cakes w Warszawie, po pozdrawiam i polecam.
No, jestem w szoku, kto będzie miał ochotę tutaj z kolegów czy koleżanek, którzy nie robią wagi, to... No, no, ale to już jesteś nudny, to już stary jesteś, jesteś akurat z tym tematem jesteś kurwa nudny, ale za prezent nie, nie wyobrażam sobie, że miałbym cię w łóżku. Kurwa, chyba
Konrad, ja mam
Co?
koszmar, koszmar.
pytanie do ciebie.
E, No jeszcze ode mnie obrę- obrączki dostał, bo jakoś ślubu ciągle nie może wziąć.
A ty mi chcesz udzielić tego ślubu, tak?
Tak, mogę ci udzielić.
Ja, ja nie wierzę, że to się dzieje.
Konrad,